No, ja mam nazwisko takie, jakie mam, no przecież go teraz nie zmienię, to możecie się ze mnie trochę pośmiać, ale jestem tylko skromnym chłopakiem ze Starego Fordonu, ale tak sobie pomyślałem dzisiaj, że tak naprawdę to musimy sobie zdać sprawę z powagi sytuacji, słuchajcie. Bo tak naprawdę to my chyba w większej uroczystości niż 600-lecie, no to nie będziemy mieli okazji wziąć udziału. Ja oczywiście wszystkim, którzy tutaj są, życzę, że żyli przynajmniej 100 lat, ale to 600-lecie, no to 600-lecie to jest naprawdę taka data, której nie wiem, czy król Jagiełło, dzięki któremu ten akt został odnowiony i ustanowiony, czy się spodziewał, że po 600 latach ludzie się spotkają, żeby sobie to przypomnieć. Wyszogród tam spalili, no nie będę wytykał kto, ale Fordon istnieje do dziś, mimo tego, że jest dzielnicą Bydgoszczy, to pięknie dba o swoją tradycję. My w Polsce zbyt rzadko dziękujemy tym, którzy się przyczyniają do organizowania takich imprez, więc myślę, że nie będzie nadużyciem, jeżeli powiem, że w imieniu nas wszystkich dziękuję tym, którzy się przyczynili do tego, że się dzisiaj możemy spotkać. Wiem, że to jest pierwsza impreza z cyklu uczczenia 600-lecia Fordonu i mam nadzieję, że na wszystkich będziemy się spotykać. Niech żyje Fordon, niech żyją Fordoniacy. Dziękuję bardzo.